Mieliśmy sytuację sami.
No ale jakie są założenia?
Wiesz, no my musimy wygrać wszystko, nie?
Czyli cały czas...
Się z drugiej ligi tak się ktoś wycofa.
No Śląsk na pewno się już wycofa.
Winięcie dalej i pierdolnięcie i mało stoiło obroną. No i co? Tak trzeba grać.
W tym Lidze Mistrzów.
Nie.
Aha, to już będą grali na jedynce też, tak? Zamiast URS czy coś tam.
A do URS, Kłada, grali się... No Kład jest słaby w sumie w tym sezonie.
No.
Ale ten...
Ktoś weź, bo tylko...
Większe problemy chodzi o to, że...
O, już zaraz będzie miał. Po jeden.
No i teraz raz.
Tu za bardzo przegiął i...
Dziadek kurwa nachlał się i tyle, wiesz. Przypierdolę świat.
On ma to całe szczęście, że jak będzie wracał w tym stroju, to tam żadne jakieś...
Na wesoło.
No to myślę, że to będzie ich afrodyzjak i wygrają ten mecz.
Ale go wyjął, kurwa mać, no.
Dużo obrońców.
Ale wygrać w drużynie. No. Tak, czyli to najlepiej akurat przypastałem tam równo, więc idę.
Aj! Kamil, ciągnij to po długi, prób! Przy tym trochę on no, nabrał wagi, no bo to Kamil 10 kilo mniej albo 5 to
No, to byś miał kandydatkę.
Na tej zasadzie.
No i no pewnie, że tak, no.
Kurwa, szybki jest ten mały. Jak on się nazywa? Tamten.
Nie, to już tam ja.
Filip.
Bijał zbyt często, bo podejrzewam, że podczas sikania mógł się posikać trochę. Bo piłka na wieżę czasami gdzieś tej wody.
No ale ci powiem, ten bramkarz to też tak nie wygląda.
Jutro będziemy osłabieni mega, ja pierdolę.
Aby jutro z...
I stresami. Nie ma jeszcze tych dwóch ludzi. W brudnym maladze siedzi. Na wczesnych czasach. Jakiś mi mówi, że o jakimś budżecie, tak teraz?
No ale no widzisz, no się stara.
No dokładnie.
Kurwa, no szuka pozycji, no kurwa, no.
Znaczy, powiem ci tak, ja jakby ze swojego doświadczenia wiem.
No.
Chyba dwuja.
Ja pierdzie.
Nie gadaj, kurwa, proszę cię.
No patrz tam, kurwa.
Ja pierdolę, nie, dobra, dla mnie za dużo.
No sika na siedząco, no.
Oj, znowu piętka. Przy siadzie.
Matko jedyna święta.
Ale typ zdrowy, kurwa. To co, nie mogą coś strzelić, czy to tak słabo wygląda?
Lewa, no
Czyj? Czyj?
Był wynik u was?
A co oni ten sprzedał mecz, czy co? Co oni zrobili? Się prowadzili, nie?
Nie. Czy ten, Sylwek Jaskółowski, ten najlepszy w polu, no do końca sezonu wypadł.
No. A nie gra.
Nie.
Ja jeszcze myślę, że teraz
A, no to robił chłopi na grę, nie?
dobrze mówiłem, no ale to jest...
Robił grę.
A w najlepszej wszystko sytuacji w drugiej lidze na przykład.
Będzie kartka.
<laughs> Wiem, sorry.
Nie wygrać ligę, bo teraz się
<laughs> Dobra.
Sytuacja
To wcale nie jest takie chyba silne moim zdaniem, naprawdę. Nie jest takie mega silne wcale. Ja nie wiem, bo Bistarsi są, a Bistarsi są na drugim? Na którym są Bistarsi? Na drugim chyba, no, najważniejsze.
na drugi.
Teraz już iść napierdalać.
Ale to był taki jedyny zespół, który nawet nie podszedł piony, nie przebił, nie? W sumie, dla mnie wtedy, nie? Byli wkurwieni mocno.
No to każdy pewnie walczy, bo tam może tylko no bardziej dynamicznie i...
Jest tam kilku fajnych chłopaków, nie? Grają dobrze.
Znaczy nie no, Antek też ci nogi muszą być jacyś, on sam
Są w pożądalu po prostu też do tego jeszcze.
Tak, o to też.
Na.
Daj kurwa, uderz to Kamil już!
On to uderza.